Siemanko, jest dzień numer 9. Chciałbym zrobić małe podsumowanie tego, co się dzieje do tej pory na koncie, jak również kontynuować summoning. Kolejny mały, ale dalej polujemy na Lushena, który nam pomoże w przyspieszeniu giganta. Jeśli dostaniemy Lushena, to w tym tygodniu będziemy jeszcze polować na Shinę, która jest w tej chwili w Summoning Stone'ach i będzie ona potrzebna wszędzie. Więc są to dwa stwory, które na tą chwilę chcemy dostać i to bardzo. Co poza tym, sfuzjowaliśmy Sigmarusa, jest on w tej chwili na kompletnie beznadziejnych runach, ale jest w trakcie levelowania. Tak samo Kro, jest parę skill-upów, jesteśmy w trakcie levelowania Second Awakening, więc jest lekki progres. Okej, więc zrobimy dzisiaj summoning, od tego zaczniemy, a potem upgrade'ujemy kilka run, ponieważ jest ich kilka, a chcę nałożyć coś na Sigmarusa, w szczególności na Sigmarusa, ponieważ chcę przyspieszyć farmienie Giganta 7. Zaczynajmy. Zaczniemy od Mystical Scrolli. Tak jak mówiłem, nie ma tego dużo, ale jest nadzieja. Nadzieja matko głupich. Nic ciekawego do tej pory. Sam food chyba. To jest do fuzji, ale mamy tego już kilka. Warbear. BJ5 nie będziemy się na razie zajmować, ale do fuzji jest. Kolejny do fuzji. Food. Fuzja, ale mamy. Food. O, dawaj, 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 dawaj. RIP. Albo przynajmniej zabawka, ale nic ciekawego dla nas. I kolejne skill-upy dla Megan. Imp Champion też nic ciekawego. 9. Elemental Scrolli. Nic ciekawego, nic ciekawego, nic ciekawego. Tutaj jakiś tam do fuzji, ale nie wiem, barety wydaje mi się, że nie będziemy robić na Toa, bo trochę inaczej Toa się teraz robi. Dużo się zmieniło. Osobiście też uważałem, że mimo wszystko do Toa będziemy używać barety, ale na swoim pierwszym alcie sfuzjowałem paladynkę, bo przy ostatnim evencie na fuzję i powiem szczerze, że byłem zaskoczony tym, jak bardzo ona jest tam użyteczna i prawdopodobnie będziemy taki sam team używać na tym koncie. No i co? I tyle.
Nic. Ok, przejdźmy teraz do upgrade'owania run. Nie ma ich wiele, ale zdecydowanie pobawimy się, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na tej runie liczymy na crit rate co najmniej dwa razy po jakimś sensownym rollu. Jeśli wpadnie w resistance, to od razu to sprzedajemy, ponieważ nie jest to runa warta zachodu. No, crit rate, minimalny roll, ale dawaj, jedziemy dalej. Jeszcze może coś z tego będzie. Bardzo ładnie, 14, za 6 weszło, 14 crit rate. Crit rate. Fajnie by było, jakby weszło jeszcze raz za 6. Byłaby to dość dobra runa, bardzo dobra wręcz. W zależności od tego, co by doszło na 12, to byśmy wymienili resistance na coś pożyteczniejszego. Zobaczmy, na 9. Nie będę upgrade'ował run ponad 9 na tą porę, ponieważ mam jakiś taki system swój prywatny chory. Cholera. Najgorsza z opcji, weszło w resistance, ale wysoko. To jest raczej rip, ale zobaczymy, co innego dostaniemy, ale nie widzę tutaj nadziei na to. A ta runka, tylko speed nas interesuje, nic więcej. Jeden roll w co innego niż speed i od razu sprzedajemy. 11, ładnie. Tak właśnie gra lubi zdenerwować. Da pierwszy roll w speed, a potem ripy się robią. Czy będzie tak samo tym razem? Oczywiście. Tak, żebyśmy tylko więcej many zmarnowali. Tak jak mówiłem, sale. Obie inne staty były zbyt bezużyteczne, żeby było warto ryzykować dalej rolować na możliwe 16 speeda. 16, tak, 16 speeda. Nie było to warte zachodu. Tutaj jest kolejna runka. Jedyne, co nas interesuje, to crit rate, ponieważ generalnie runa jest lipna, ale jeśli weszłoby 25 crit rate, to zdecydowanie nałożymy na coś tą runę. 9. Ujdzie. Średni roll. Zobaczmy, co będzie dalej. Moja poranna kawa. Oj, bardzo ładnie. Już się robi sensowna runa. Miejmy nadzieję, jeśli ma wejść w inne staty niż crit rate, fajnie by było, jakby to weszło w atak. Oczywiście nie chcielibyśmy zdecydowanie resistance, ponieważ jest to pierwszy kandydat na wywalenie. Znając moje szczęście, w tej chwili właśnie wejdzie w resistance. No dawaj, wiem, że to chcesz.
Wujek Mace to lubi. Pierwszy quadroll. Nie najwyższy, ale zdecydowanie solidna runa. Prędko jej nie sprzedamy. Trochę ją poużywamy zdecydowanie. 17 crit rate na jednej runie na takim etapie gry to jest bardzo dużo. Resistant byśmy wywalili na speed bądź inną stat. No niestety, nie weszło nawet w atak, ale pożyteczna runa, na pewno prędko jej nie sprzedamy. Energy. Tutaj byśmy chcieli w sumie speed tylko nas interesuje. Może jak Bratz wejdzie wysoko w HP, to będzie to przystępna runa, ale chcielibyśmy takie minimum 15 speeda, żeby mieć. Mieszane mam uczucia, sprzedam, bo szkoda mi many. Kolejny Swifcik. Speed. Crit damage wysoko, musi wejść crit damage wysoko, tak 10 minimum, aczkolwiek wolę, wiadomo, 11. Minimum speed. Niedobrze. Zobaczmy, jeszcze co najmniej jeden roll, tak 13-14 speeda na Swifta to jest minimum, które chciałbym mieć, żeby było warto cokolwiek z tą runą robić. Aczkolwiek na ten moment jesteśmy na takim etapie gry, gdzie ta runa, wiem, że ją nałożę, ponieważ mam gołe moby i to mi pomoże, ale nawet jeśli w speed wejdzie za 5, co jest mało prawdopodobne, nie upgrade'uję tej runy na 12, ponieważ jest to szkoda many mi na to i jest to po prostu runa za wolna, nawet na PvE content. Crit rate i speed, co nas tutaj interesuje. Atak średnio, jest niski roll i drugi niski wszedł. Nie będę się w to bawił, sprzedaję. Tutaj zdecydowanie tylko i wyłącznie 3 role w speed. Wiadomo, najlepiej za 5. Jeśli wejdzie w coś innego, od razu sprzedajemy. Minimalny. Dalej może być 17 speeda. Jeszcze raz spróbuję, ale jak wejdzie za... Musi wejść za 5. Jeśli nie wejdzie za 5, to sprzedaję, ponieważ nie będzie to warte. Mówisz i masz.
I teraz wejdzie prawdopodobnie we flat. Bo jakbyśmy mieli kolejną ładną runkę na start, to byłoby za dobrze. Warto tak czasami ponarzekać, ze względu na to, że gra potrafi czasami zaskoczyć. Miejmy nadzieję, że będzie tak razem. O, jest! Pięknie! 16. Brakuje nam 4 do max możliwego rola. Desp, pierwszy slot 1, 16 speeda. Dwa inne staty są średnie. Accuracy, accuracy. To prawdopodobnie będzie runa na jakiegoś mobka na Toa. Wiolka. Zdecydowanie speed nas tutaj interesuje. Dam jeszcze jednego rola, ale tylko ze względu na to, że mamy dość, nie dość. Jesteśmy wciąż na booście dla starter kont, więc mamy pół darmo upgrade'owanie run, więc jeszcze się w to zabawię, ale w tym momencie to zdecydowanie sprzedaję. Kolejna wiolka. Nie wiem, dlaczego ja to mam. Sell.